Zobaczcie, tutaj tak na marginesie dodam, ilu różnorodnych mędrców Tory przewinęło się na przestrzeni tych już ponad trzech tysięcy lat od darowania Tory, a nawet można powiedzieć, że oni byli już, jak my wiemy, wcześniej, bo Tora przecież była wcześniej i byli mędrcy, którzy znali Torę. Ona została darowana narodowi dopiero wtedy. I zobaczcie, ilu ich było. Naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy zgłębiali Torę, którzy zgłębiali pracę innych mędrców Tory, którzy byli naprawdę ludźmi niezwykle mądrymi, obdarzonymi właściwościami umysłu, czasami wręcz zadziwiającymi, tak jak na przykład w epoce Gaonów. I ci ludzie, każdy z nich zgłębiał Torę w jakiś swój własny, charakterystyczny dla niego sposób, wnikał w tą Torę i poznając innych mędrców, też nie wszystkich, bo nie sposób jest poznać wszystkich, to jest niemożliwe absolutnie, poznając tylko tych, do których prac miał dostęp, poznając tylko to, co przekazywali mu jego nauczyciele, on sam osobiście również wnikał w jakiś określony nurt Tory. Widział Torę, jak to się mówi nieraz w takich przenośniach, porównując Torę do diamentu, widział przez swoją własną, jedną, jedyną ściankę tą Torę. I on również napisał jakiś komentarz. Często są to komentarze bardzo obszerne. Takich komentarzy do Tory, nawet jeżeli weźmiemy takie ważniejsze, uznane za naprawdę ważne i dobre, to jest około, jak ja słyszałem od jednego ze znawców tematu, około stu pięćdziesięciu tysięcy pozycji. Pozycji. Niektóre z nich składają się z wielu tomów. To jest po prostu taki ogrom wiedzy, przekazanej informacji o Torze, o tym, co w niej jest zapisane, co w niej jest zakryte, co tam można odkryć. To jest taki ogrom, że to po prostu przekracza jakiekolwiek wyobrażenie człowieka, ile tego jest. Jest całe mnóstwo. Właśnie różnorodni mędrcy, każdy z nich na swój własny sposób wnikał w Torę. Analizował jakieś konkretne aspekty, które on szczególnie widział w tej Torze, które dla niego były przeznaczone, żeby je odkryć. Tego jest bardzo dużo, począwszy od bardzo wysokich poziomów interpretacji, analizy Tory kabalistycznych, które są zrozumiałe tylko przez nielicznych ludzi na ziemi w ogóle, poprzez różnego rodzaju inne komentarze wnikające w Torę, skończywszy nawet na bardzo przyziemnych, prostych wnioskach wyciąganych z Tory, dotyczących różnego rodzaju aspektów życia materialnego człowieka. Jest całe mnóstwo różnych sgulot na przykład, które pomagają człowiekowi w życiu, jeżeli je zna. Tego jest bardzo dużo, bardzo wielu mędrców pisało na ten temat i pozostawiło po sobie różnego rodzaju właśnie porady dotyczące, co można zrobić i w jaki sposób można sobie pomóc Torą, mądrością Tory w pokonaniu jakiegoś problemu, z, z poradzeniem sobie nawet z chorobą. I naprawdę jest tego tak dużo, że po prostu ludzka wyobraźnia tutaj wysiada przy tym. I my również poznajemy, tak samo jak ci mędrcy, każdy z nas, oczywiście my tutaj nie będziemy się przyrównywać do jakichś mędrców Tory, ale każdy z nas również dostąpił tego zaszczytu, żeby również mieć jakichś nauczycieli, którzy przekazują nam również jakąś mądrość odkrytą dla nas przez wcześniejszych mędrców. I my również mamy ten przywilej, że możemy odkrywać w Torze swoje własne odkrycia, dla nas przeznaczone. W całym tym ogromie tych tysiącach, setkach tysięcy mędrców zgłębiających Torę, my również mamy swoje jakieś malutkie miejsce. I trzeba być świadomym, że to jest zaszczyt, bo bardzo wielu ludzi na ziemi nawet w ogóle nie wie o tym, że taki świat Tory istnieje, że istnieje taka mądrość, że można w nią się zagłębiać i można dzięki temu rozumieć wszystko, co nas otacza, siebie, cały świat. Można poznawać go w niezliczonej ilości właśnie aspektów różnorodnych. My w tym możemy uczestniczyć.